Jeśli zamierzasz studiować za granicą i jechać na Erasmusa, to jednym z najbardziej przydatnych, a jednocześnie mniej znanych pomocy, z których możesz korzystać, to program Buddy. Buddy, czyli osoba, która pomoże Ci w Twoich pierwszych dniach mobilności i później z innymi formalnościami lokalnymi. No dobrze, ale jak to działa w praktyce, to zaraz sobie opowiemy. Jestem Karolina z Erasmus Play i na tym kanale dzielę się różnymi poradami dotyczącymi Erasmusa. Prowadzę także podcast, gdzie zapraszamy już byłych Erasmusów, aby opowiedzieli nam o swoich wymianach. Na naszej grupie na Facebooku możesz znaleźć innych Erasmusów, a na naszym Instagramie razem się z nami pośmiać i w formie takich krótkich porad także wiele nauczyć. Także zaczynajmy tym tytułem wstępu i przejdźmy do Buddy. Program Buddy jest to inicjatywa, która łączy uniwersytety i studentów. Buddy, czyli osoba, która się Tobą zaopiekuje i Ty właśnie będąc buddym lub międzynarodowym buddy z tym swoim mentorem będziesz w kontakcie. Zazwyczaj ten program jest zarządzany przez uniwersytety, czasem są to inne organizacje, kluby, to może mieć troszeczkę inną nazwę. Często tą rolę właśnie przejmują E S N-y, czyli stowarzyszenia studenckie, które mają za zadanie pomóc studentom z zagranicy. Głównym celem, czy to właśnie buddy, czy stowarzyszeń studenckich, jest właśnie pomóc Ci w adaptacji do nowego stylu życia, ułatwić Ci integrację z systemem uniwersyteckim i studentami, a także walczyć z przełamaniem barier językowych. To właśnie buddy powinien być pierwszą osobą, do której się zgłaszasz, jeśli masz jakieś wątpliwości lub problem. Do ich zadań należy powitać Cię po Twoim przyjeździe lub spotkać się z Tobą w pierwszych dniach pobytu. Pomóc zrozumieć Ci, jak funkcjonuje uczelnia, czyli kampus, formalności administracyjne, rejestracja czy korzystanie z biblioteki. Wyjaśnić zasady funkcjonowania transportu publicznego w mieście, gdzie kupić bilety, jakich linii używać, towarzyszyć Ci podczas załatwienia ważnych spraw i formalności w urzędzie, otworzyć konto bankowe czy kupienie karty SIM i polecić Ci najfajniejsze miejsca, jakieś tanie supermarkety albo fajne studenckie bary. Udział w programie Buddy ma zarówno wiele zalet dla tych przed i dla tych po swoim wyjeździe na Erasmusie. Dla tych, co przyjeżdżają, dla tych świeżutkich Erasmusów, no to wiadomo, czują się bardziej komfortowo, znają już tam kogoś, ktoś im pomoże, jest lokalny, w bardziej naturalny sposób poznajesz język, kulturę, tradycje. Od początku też masz znajomych, nawiążesz kontakt z innymi Erasmusami, no a przede wszystkim szybciej dostosowujesz się do Twojej nowej rzeczywistości. Ponadto wielu buddy To już byli Erasmusi i sami po swojej wymianie chcą nadal otaczać się tym środowiskiem międzynarodowym. A ci, którzy dopiero będą jechać na Erasmusa, jeśli Twoja średnia ocen nie jest zbyt wysoka, to na wielu uczelniach, jeśli jesteś buddym dla jakiegoś Erasmusa, to dają Ci jakieś dodatkowe punkty i wtedy wyżej się pozycjonujesz w wyborze swojego kierunku na Erasmusa. Na innych uczelniach bycie buddy, tudzież mentorem pozwala Ci zaliczyć obowiązkowe praktyki. Tak było na przykład na mojej uczelni. Wiem, że czasem też przychylniej patrzą na zaliczenie przedmiotów, jeśli jesteś buddym, także takich bonusów może być wiele w zależności od uczelni. To kiedy i jak się zgłosić? Zazwyczaj jadąc na Erasmusa zostajesz przypisany już do konkretnego buddiego, a przynajmniej tak było w moim przypadku. Dostałam po prostu maila, że ta i ta osoba jest moim buddy i namiar na tą osobę. Na kolejnej wymianie nie dostałam żadnej takiej informacji, więc sama się skontaktowałam z biurem Erasmusa i zapytałam. I oni mi powiedzieli, że akurat nie ma czegoś takiego jak osobisty buddy, ale dali mi namiar na E S N, gdybym czegoś konkretnie potrzebowała, także też spoko. E S N jest super pomocny, ja tutaj pozdrawiam E S N z Łotwy i z Chorwacji. Moje ziomeczki. Dla tych, którzy chcą być mentorami dla Erasmusów w Polsce, to uniwersytety czy też, y, stowarzyszenia, kluby mogą otwierać rekrutację w jakichś konkretnych terminach, czasem jest to na cały rok, więc najlepiej po prostu zagadać do biura Erasmusa czy tam wymiany międzynarodowej, no i zapytać, zgłosić taką chęć po prostu uczestniczenia w programie i często jest jakiś formularz do wypełnienia, czy to na stronie, czy po prostu opowiedzieć troszeczkę o sobie. Proces ten jest bardzo prosty, jak już zostaniesz wybrany, to zostaniesz o tym poinformowany, no i najprawdopodobniej później dostaniesz już namiar na Twojego Erasmusa, którym masz się opiekować. To już wszystko na dzisiaj. Mamy nadzieję, że zostawiamy Ci dawkę konkretnych informacji i jeśli wcześniej bałeś się, że no pojedziesz na Erasmusa, nikogo nie będziesz tam znać, będziesz sam jak palec, no to teraz już widzisz, że tak nie jest. Pamiętaj obserwować nas na naszych innych portalach społecznościowych, zasubskrybuj ten kanał, no a tymczasem do usłyszenia za tydzień. Asystencie, na razie!